Dobra, gadamy sami bez tych lamusów.
Ale czy Wojtek Gola zmienił o tobie zdanie?
Ja tu jestem prawdziwą Sigmą.
Potwierdzam twoje słowa, kurwa.
Wuja, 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 wuja. Może kilka słów do naszych widzów na początku. No i też do swoich, nie?
Y, to bardzo miłe, y, dziękuję bardzo. I oby było więcej takich możliwości, gdzie będziemy mogli się usłyszeć. Dobra, gadamy sami bez tych lamusów.
Czy ja na przykład mam wyjebane na Każdy ma chyba wyjebane na
Bo wiesz, ja uważam, że pas, pasy te, no właśnie.
Przecież miałeś pas wagi ciężkiej.
Wiesz, Wcześniej jeszcze tak, faktycznie była jakaś tam kategoria, były podobne gdzieś te, te wiesz, a teraz wszyscy się tak wymieszali, że te pasy to ja myślę, że wiesz, że mają mniejsze znaczenie, po prostu dobra bitka to jest
Jako jedyny.
Okej.
to, nie?
Tak jak rekord też, chuj w ten rekord, nie?
Ja nie słyszę go w ogóle.
Tak jak rekord też, chuj w ten rekord.
No właśnie jakoś cicho
No Alberto, Alberto tak naprawdę no, rekord ma y, jeden trzy.
Działa, działa, działa.
Ale Fame ma zero dwa, jak Nitro.
Mordo.
No to prawda, to prawda.
Jaka potwarz to jest w ogóle, ty.
No. Olejnik, bo ty tak cichutko siedzisz, ale w internecie byłeś taki wyszczekany w stronę Nitro, nie?
No właśnie się, no... Ale poczekaj, poczekaj, właśnie chciałem powiedzieć, że chciałbym podziękować federacji za to, że tutaj zrobiła spotkanie Olejnika kontra właśnie tego oto pana, który się bał skonfrontować ze mną. Parę razy walkę odmawiał, więc witam Sergiusza, witam Sergiusza.
Olejnik, jak ty zesrany na parkingu żeś stał.
Jaki zesrany, jak to ten tam spierdalał chuj wie gdzie, więc po prostu miło mi tutaj widzieć cię w końcu w realu i jak widzę, taki cichutki jesteś jakiś taki bardzo.
Przecież na razie więcej mówił od ciebie.
Ale w, mi chodzi do mnie, ja dałem mu się wypowiedzieć, czekałem aż tutaj, wiecie, zapytacie się mnie, więc chciałem wam powiedzieć, jak to wygląda.
Aha,
Stary, prawda jest taka, że jak się zobaczyliśmy na parkingu, to y, było ci przykro, że ci dłoni nie podałem. I, i, podbiegłeś mnie poinformować, że tak ogólnie to mnie lubisz, aczkolwiek w internecie szukasz walki, więc, więc będziesz krzyczał, więc jakby chcesz, to krzycz.
Zacznijmy od tego, że nie podchodziłeś do mnie, żeby mi jakąś dłoń podawać, bo jak podszedł, żeby mi dłoń podać. Krzyczał to ty, krzyczał to ty będziesz, ale co najwyżej w oktagonie, jeżeli walkę przyjmiesz, bo już parę razy odmówiłeś, bo po prostu jesteś pizdą i boisz się od olejnika dostać na dziurę. I taka jest prawda. Dlatego Nitro to faja. Cały czat pisze teraz.
Wiesz co? Tylko problemem jest taki, problem jest taki, że to nie olejnik oferuje walki, tylko co najwyżej ja tobie. I to też przede wszystkim Wojtek czy Michał musieliby najpierw wyrazić zainteresowanie, bo to...
No, no, ja słyszałem już parę razy, że odmówiłeś, więc ty nie możesz mi oferować walki.
Poczekaj, poczekaj, prezes mówi. Nie wpierdalaj się.
Ogólnie widzę, że plan jest jasny. Ty przyszedłeś sobie dzisiaj wykrzyczeć walkę.
Ale ja nie muszę krzyczeć o żadną walkę, bo już dawno sobie ją wykrzyczałem z tobą, tylko ty jesteś taką pizdą, że boisz się jej przyjąć. Już parę razy odmawiałeś walkę, no to więc, no kurde, to tylko znaczy o tobie.
Bo prawda jest taka, że ja w swoim życiu nie potrzebuję walk z tobą, żeby, żeby czuć się spełnionym.
Chłopie, prawda jest taka, że, jestem, że ja teraz jestem serio w sztosie treningowym po raz pierwszy. Jeżeli obserwujecie mnie, to ludzie mogą zauważyć, że po raz pierwszy przygotowuję się konkretnie, sam dla siebie, albo żeby po prostu ciebie rozjechać jeszcze bardziej.
Stary, to też, to też szacun, że po dziesiątej walce zacząłeś się przygotowywać konkretnie.
Więc no... No teraz, teraz szczerze konkretnie, bo zawsze, zawsze nie przygotowywałem się tak jak teraz, ale teraz tak przysięgam wam, że za miesiąc, dwa zobaczycie, zobaczycie taką przemianę, że po prostu tym bardziej nie będziesz chciał tej walki wziąć, więc podpisuj lepiej aneks teraz i żebyś się nie wycofał.
To dobrze o tobie, dobrze o tobie świadczy, nie?
To ja się podpytam Wronka, co sądzisz o tych słowach Olejnika, bo wy już mieliście.
No po walce miałeś
Ale stary,
Do mnie też
walkę z
to, ale co ty
miałeś się mocno
Olejnikiem.
porównujesz do tego, jak ja kiedyś nie trenowałem, a teraz się dużo
przygotować podobno.
A kiedy to było?
zmieniło?
Przecież to było kilka miesięcy
Ale u ciebie się zawsze dużo zmienia, Tomek.
No właśnie, a, a, jakoś, a jakoś od
Prawda jest
To kiedy
miesiąca, od miesiąca
taka, że u ciebie się
zacząłeś się
złapałem
zawsze dużo zmienia.
przygotowywać?
zajawkę, codziennie zapierdzielam.
Do, w ogóle do
Jeszcze raz?
Tomi, prawda jest taka, że u ciebie zawsze się dużo zmienia, co walkę ma się dużo
kogo?
No nie właśnie, bo to nigdy nie Było takiej ciągłości u mnie, żebym pokazywał swoje treningi, więc jak, jeżeli mnie nie obserwujesz, to zrób to i zobaczysz, jak
zmienić.
A czekaj, bo ty się i z Wojtkiem
napierdalam.
Wow.
biłeś, nie?
No dlatego na Wojtka też przyjdzie czas, spokojnie.
Już sprawdzam.
<laughs>
Zobaczycie, zobaczycie za rok. Wy się śmiejcie, wy się śmiejcie, a później będziecie tego shota oglądać i sobie będziecie mogli to wszystko wyobrazić.
Właśnie, a propos shotów. Kochani widzowie, mam jeszcze dla was szybką informację. Admin nie może być gorszy od Boxdela i jutro na kanale nadawczym czternaście biletów. Tak, dla was.
Ej, dobra, to ja mam po prostu propozycję. Jeżeli ty Nitro się boisz, jeżeli ty Nitro boisz się sam po prostu, to ty możesz do pary sobie wziąć Wardęgę i was dwóch na mnie jednego.
Znowu kopiują marketing. Od króla marketingu.
Na gołe pięści, może być klatka rzymska.
Ale, ale co, co dwóch na jednego, Olej?
No mówię, że jeżeli Nitro boi się ze mną sam zawalczyć, to może Wardęgę do pary sobie wziąć i ich dwóch na mnie jednego.
Tomek, brakuje ci pieniędzy?
To nie, nie brakuje. To, że chcecie rozjebać, to nie znaczy, to nie znaczy, żebym coś zarobił na tobie.
Jaki jest twój problem? Dlaczego cały czas o tej walce mówisz?
Ale właśnie, bo ty tak mówisz...
Cały czas mówię o tej walce, bo ty cały czas omijasz ten temat, chłopie.
Tomku,
Daj, daj powiedzieć.
Tomku, dobra, bo ja mam...
Mordo, on tu specjalnie Mercedesem ze Szczecina przyjechał, ty daj chłopakowi spokój.
Patrz, Tomku, bo ty tak mówisz o, o zmianach, że, że ty się zmieniasz co walkę i tak dalej, ale czy Wojtek...
Ale nie, teraz, teraz naprawdę, teraz naprawdę.
Czekaj, no, wy, no ja wiem, ale czy Wojtek Gola zmienił o tobie zdanie? Mam pytanie.
Ciekawe pytanie.
No?
No właśnie, ej, dobre.
Czy zmieniłeś zdanie o Wojtku?
Patrząc pryzmat tego szota,
Mocne.
No?
może, wiesz, może nie jako osoba, ale jako
Nie, bo on długi jest.
No w skrócie, no, że jest...
zawodnik. Jako zawodnik uważam, Olejnik, że jeszcze dużo ci brakuje do tego, żeby się poprawić.
Ej, chłopie, ja chociaż mam trzy wygrane, on ma zero.
Myślę, żeby cię rozjebał.
No myślę, żeby mnie nie rozjebał i możemy się
A jak się nazywa? Wojtek, a powtórz
Też mi się tak wydaje.
Jak płetwal błękit.
nam nazwę tego wieloryba.
Mordo, mówiłem, chuj w ten rekord.
To był płetwal błękitny.
Dobrze.
Dobrze, że tam R nie ma, dobrze, że tam R nie ma, bo wtedy to już w ogóle połamałby język.
Dobra.
Ja pamiętam kiedyś Wojtek do mnie przyszedł do studia i mówi, <laughs> robimy numer, nie?
No.
A ja mówię, a co chcesz mieć w tekście? A on mówi, czarna korweta.
Teraz jak piszę kawałki, to zawsze bez R.
Ja mówię, zmieniamy to.
Dlatego twój numer najbardziej popularny nazywa się Rozkosz.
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 Jest Wronek, jest Tuszol, nie? Na twoim celowniku. Załóżmy.
Jeszcze, jeszcze Sylwek.
Jeszcze Sylwek, ale dobra, tutaj mówimy o Bungee, załóżmy, że tak. Pokonujesz Wronka. Pokonujesz Tuszola.
Teraz Wronka pokonuje, to kolejną osobą będzie Tuszol.
A to jest bezsensowna dyskusja, bo do tego nie dojdzie.
A potem reszta Bungee, ale to muszę wtedy się zrobić potężny i wlecieć, kurwa, nie wiem, sto kilo przymasować czy coś, bo Bandura to już duży chłop się robi, Ginold.
<laughs> Ikona friku.
No ciekawe.
Ikona.
Ikona.
No co mam powiedzieć, na mukę mnie wjebaliście, chłop sześć lat boks trenował, mówiliście, że nigdy nie trenował, no co mam wam powiedzieć, to wasza wina.
Ale ty przecież o tym dobrze wiedziałeś.
Ale przecież to wszyscy chyba wiedzieli, przecież to było jawne.
Dobrze o tym, ale po się tłumaczy.
Jak wszyscy wiedzieli, ja dostałem info, że chłop nigdy nie trenował.
Ale kiedy ty się dowiedziałeś, że...
Nie no, kurwa,
Ja mam dla
Dostałem info, że chłop nigdy
wiedziałeś o tym.
ciebie radę, może to by się sprawdziło.
nie trenował, żebym na boks się zgodził, bo chciałem M M A. Co ty gadasz, Michał?
Słuchaj.
Dostałeś info, że trenował boks, no przecież tam...
Nie dostałem takiego info, co ty gadasz?
No weź,
Mogę ci
No dobra, no
kurwa.
przysiąść.
ale słuchaj.
Ale mniejsza, no mniejsza, jeszcze przyjdzie.
Ej, może by ci się sprawdziło, jak ty byś na przykład przybrał taką taktykę, że zamknąłbyś pizdę na jakąś galę, żebyś siedział, serio byś się przygotował i gościa jakiegoś rozjebał.
Do mikrofonu bliżej, Wronek.
A.
No to, to zobaczysz na następnej gali, na której zawalczę, co pokażę i wtedy powiesz ukłon, panie Olejnik, przepraszam i tyle.
No. Ale za dużo gadasz.
Swoją drogą wystarczy wpisać, nie wiem, Wronek Box nawet na YouTubie i ty kurwa nawet coś na storkę wrzucałeś. To...
To by to sprawdzał.
No.
No właśnie, no to dlatego tak się
No nie, no robisz...
Nie wiem, na przykład sprawdza się przeciwnika przed
przygotowuję do bitki, kurwa.
No robisz research, nie?
walką. Na przykład każdy, Tomek.
O przeciwniku.
Mi to niepotrzebne było.
<laughs> No i, no i wyszło jak wyszło.
Ko, ko.
To wyglądało kosmicznie, ja nie wiedziałem, że to był, że to jest tak ogromne na żywo. Ja to widziałem na tych wizualizacjach, ale na żywo piękna oprawa dla samego show, dla samego pokazów tych pirotechnicznych, to wszystko, co tam będzie. Przecież tam będzie jeden wielki, olbrzymi performance samej tej oprawy, a do tego oczywiście cały rdzeń,
Myślę...
Znaczy Fame, Fame to zawsze,
czyli walki.
Wiecie,
Michał, był bardziej event niż same wydarzenie sportowe.
Oczywiście, że tak, tak.
chciałbym też, Ulfik, to co jest ważne, co trzeba dodać, bo wielu widzów tego nie wie, że naprawdę te ekrany są tak ogromne.
I ludzie tam często przychodzili się bawić. No ja chcę właśnie to powiedzieć, Wojtku, ale ja nawet ci podam metraż tego ekrana.
Jest jeden wielki ekran nad oktagonem.
To jest trzydzieści metrów na osiemnaście, ten główny, a nad oktagonem macie jeszcze z każdej strony dwadzieścia metrów ekran, nie?
Ja wiem. Dokładnie. Dlatego,
Rozumiesz?
dlatego widzowie, którzy będą daleko, nie muszą lukać tam przez lornetkę, tylko naprawdę będzie dobrze widać.
dwadzieścia jeden na osiem dokładnie. Z każdego, tak, Wojtek, z każdego miejsca na stadionie jesteś...
Ja to wiem. Nie musisz mi tłumaczyć. Tylko widzą.
Ale, no ja, ale ja to mówię widzom, mówię, że dokładnie tak, że potwierdzam twoje słowa, kurwa.
Eee, no chciałbym powiedzieć, że może nie jest jako jeden z twórców tak jakby też tej branży freak fightowej, no bo zaczęliśmy tutaj z Wojtkiem e, tą przygodę, później pojawiły się też inne federacje, no to wydaje mi się, że jesteśmy zobligowani do tego, że możemy nazwać to wydarzenie po prostu świętem freak fightów, bo to jest nic innego jak święto freaków.
No to jest coś, na co pracowaliśmy przez całe sześć lat. No i jesteśmy mega dumni w ogóle. Kto by się spodziewał tak naprawdę, wiesz o co chodzi? To taką minę Ulfik robisz.
To fajne będzie show.
Co ty?
Nie, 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 ja tutaj, wiesz, mam gadkę.
Okej.
Ja
Nie, nie na ciebie, Wojtku.
No właśnie, Tomek, czy ty wtedy pomyliłeś odwagę z odważnikiem, że wystartowałeś do Dawida Malczyńskiego?
Ty, no ja powiem ci, że ten, że...
Że tam?
No właśnie nie wiem, jak, jak do tego doszło, nie wiem, jak do tego doszło.
Ej, czekaj, nie, bo ja chcę, ja chcę, ja chcę o jedną rzecz się zapytać.
To było w ogóle chore, miałem w ogóle walkę o pas w tej federacji, ja tu jestem prawdziwą Sigmą.
No właśnie, on się bił o pas tutaj.
Ja, ja pierwszą walkę o pas miałem. <laughs>
Tak, tak, ale o jedną rzecz chcę cię zapytać. Nie pamiętam gdzie, ale gdzieś chyba Dawid wspominał, że ten wasz konflikt na parkingu był ustawiony. Nie wiem, czy to było u szalonego reportera.
No, widzisz, jak wyszło, cała Polska się zabrała.
Ustawka.
U szalonego reportera to chyba było, z tego co ja pamiętam. I co, ustawka czy nie? Bo to, jeśli tak, no to to było chyba najgrubsza
No.
No,
ustawka.
On jest jak Paulo Sousa.
najgrubsza była.
Oszukał czterdzieści milionów Polaków.
Nie, no to, to, było, to, było, to było od początku wszystko tak, jak ma być.
Aha.
Czyli jak?
Czyli wpierdol na końcu też, tak?
Nie, no to, to ogarnęliśmy sobie cały scenariusz, jak to zrobić, tak zrobiliśmy.
Rozumiesz? To i
Czyli można powiedzieć, że... Z...
Ale
on był...
Od samego, od samego początku.
rozumiem, że z tobą nie ustawił bifu.
Znaczy, no to też jest dziwne, no bo on na parkingu mi mówił, że mnie bardzo lubi prywatnie, ale...
Spodziewałem się tego.
Ej, chyba osoby pojebały jakieś.
Jest to problematyczne, jest to problematyczne. Ja go tylko poprosiłem, żeby mnie nie oblewał, bo ja muszę do domu wrócić, nie chcę się lepić.
Chyba kolega z boku ci to mówił, kurwa.
Więc no, więc niech sobie tam mówi.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Wbijajcie teraz tutaj na galę, panowie.
Ja go tylko poprosiłem, żeby mnie niczym nie oblewał, bo ja chcę do domu, nie, nie
O, dawaj teraz, na Narodowym.
Nitro, dawaj spontan z olejnikiem teraz.
się.
Uwaga, uwaga, bo Energol w łapie.
Narodowy?
Energol w łapie.
No.